Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Nad czym powinniśmy popracować, jeśli ja na przykład od 2 lat nie mogę się zebrać do tego, żeby pójść do szefa po podwyżkę? Czego mi brakuje?
A wiesz co, to jest piękny temat i też bardzo złożony. Miałam przecudną na sesji klientkę, która była dyrektorką finansową i wyobraź sobie, że na osoby również na takim, wiesz, szczeblu bardzo wysokim również bardzo często zmagają się z tym tematem właśnie pójść po podwyżkę, renegocjować warunki pracy i to, nad czym my z nią pracowałyśmy, to po pierwsze raz, że przygotowanie, czyli wiesz, takie jakby podsumowanie swojej pracy, czyli w czym ja jestem dobra, jakie sukcesy udało mi się tutaj zrealizować w pracy, żeby być też przygotowanym negocjacyjnie z szefem na to, że ja chcę podwyżkę, bo ja na to zasługuję. Ja co prawda bardzo nie lubię słowa zasługiwać, bo to wiesz, można tak w nieskończoność zasługiwać i tam ten nasz potrzeb będzie mówił, a nie, nie, jeszcze nie zasługujesz, więc ja zawsze mówię, jestem warta tej podwyżki, ale biznesowo też, ponieważ ja od wielu lat prowadzę biznes, wiadomo, że tu nie chodzi o to, że ja teraz idę do szefa i mówię, szefie, siatka wynagrodzeń na rynku jest X, a ja poproszę 100 razy X, bo ja jestem warta tego 100 razy X, tak? Czyli też takie przygotowanie się, czyli jak wygląda moje miejsce i mój wkład w rozwój pracy, jak ja mogę się do tej rozmowy przygotować, czyli na pewno fajne i rzeczowe argumenty w stosunku do szefa i też zaprzyjaźnić się ze słowem nie. Więc ja zawsze jak słyszałam nie, nie teraz, bo to wiadomo, w firmach rzadko kiedy mamy budżety na podwyżkę, to ja mówię okej, to kiedy się mogę przypomnieć, szefie, kiedy możemy wrócić do rozmowy, ewentualnie co w zamian mogę osiągnąć, żeby też moje potrzeby były zaspokojone. Czyli na pewno przygotowanie, zweryfikowanie tak naprawdę, czy ja daję z siebie coś więcej, bo to też wiadomo, że po drugiej stronie mamy prężnie myślącą głowę biznesową, żeby to też było, mówię, takie rynkowe i przede wszystkim przygotowanie tego dialogu i nie poddajemy się. Okej, to wrócę za jakiś czas, okej, to może jeżeli nie podwyżka, to może jakiś benefit, wiesz, innego rodzaju. Jest tak wiele obszarów, na które mamy wpływ i mam też takie wrażenie, w NLP to się nazywa nadanie ramy, czyli po pierwsze wyczucie, kiedy ja mogę z szefem porozmawiać o swojej podwyżce, po drugie zasygnalizowanie, dlaczego ja potrzebuję tej podwyżki, czyli właśnie to, o czym wspominałaś, że będę czuła większą satysfakcję z tej pracy, że będę czuła większe docenienie z tej pracy i ta podwyżka jest dla mnie ważna, czyli taka ludzka rozmowa.
Z tym wbiciem się w energię szefa, wiesz, w humor szefa, o tyle to jest ważne. Ja to zawsze porównuję do nas, jak my pracujemy i nagle, wiesz, atakują nas różnego rodzaju telefony. I bardzo często jest tak, że my jesteśmy w swoim świecie i nagle wpada telefon i on mówi, a bo chciałbym z panią o czymś porozmawiać, tak? I to samo może być z naszym szefem. Nasz szef albo nasza szefowa może mieć różnego rodzaju zadania do zrobienia i bardzo często to nie jest tak, że on odmówi nam rozmowy albo odmówi nam podwyżki, tylko to nie był ten moment. Więc wiesz, też takie zadbanie o swoje potrzeby, okej, to kiedy możemy się umówić, na kiedy, żebyśmy mogli na spokojnie porozmawiać. I nieustępliwość. Mam wrażenie, że tutaj jest wręcz pewność siebie właśnie kluczowa, ponieważ jeżeli my tej pewności siebie nie będziemy miały, to przy każdym nie my się wycofamy i skurczymy. I to, co też mam wrażenie, o czym zapominamy, a co jest bardzo ważne, notować swoje sukcesy. Notować to, ile my plusów dla tej organizacji przynosimy. W pracy warto sobie zweryfikować, co mnie motywuje i otwarcie o tym powiedzieć. Są osoby, które są motywowane przez pieniądze, tak? Więc otwarcie o tym powiedzieć. Szefie, mnie motywują pieniądze. Jestem na takim etapie swojego życia, że lubię wiedzieć, po co pracuję. I wiesz, otwarcie po to sięgnąć, po prostu.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.